Siemanko YouTube! Jest piękne niedzielne popołudnie, właściwie już za chwilę będzie wieczór. Troszeczkę się ściemnia, ale mamy piękną wiosnę, piękną ciepłą wiosnę. Jest generalnie przepięknie, ale dzisiaj mam dla Was dosyć niefajną, niemiłą informację. Mianowicie nasza polska wersja Shallow została zablokowana. I dostałem od Was masę naprawdę bardzo dużo wiadomości w tej sprawie. Pytacie, co się stało, czy sam zablokowałem. No nie, to by było dosyć głupie, żebym zablokował film, który zebrał ponad 700 tysięcy wyświetleń. Shallow zostało zablokowane przez pewną firmę. Ja do tej firmy się odezwałem i ta firma twierdzi, że posiada, to jest europejska firma, ja ją sprawdziłem. Oni twierdzą, że posiadają 52% praw do utworu Shallow. Swoją drogą zastanawiam się, jak to jest możliwe, że europejska firma posiada 52% udziałów w tak dużej, bardzo znanej amerykańskiej piosence. Przypuszczam, że być może wchodzi w skład jakiejś większej spółki lub firmy. Dokładnie nie wiem, jak to wszystko działa w kwestii tych wydawców, publisherów, ale dowiem się, bo też mnie to bardzo ciekawi, jak to działa. I oni stwierdzili, zresztą całkiem słusznie, że ta wersja nie jest zwykłym coverem. To nie jest zwykły cover, tylko to jest opracowanie. Ponieważ my utwór przetłumaczyliśmy na polski, z angielskiego na polski. Ja z Magdą napisaliśmy właśnie polską wersję tekstu, tak, polską wersję tłumaczenia, czy polskie tłumaczenie, tak. Zrobiliśmy to. I to już sprawia, że utwór jest opracowaniem. I w takim wypadku, z punktu widzenia prawnego, musimy mieć zgodę wszystkich publisherów, wszystkich wydawców na opublikowanie takiego opracowania. Tak więc my się zgłosiliśmy do tej firmy z prośbą po prostu do wszystkich publisherów, z prośbą o publikację takiego opracowania i otrzymaliśmy negatywną odpowiedź. Odmówili nam, ponieważ rzekomo przez 12 miesięcy po premierze filmu Narodziny Gwiazdy nie ma możliwości. Producent filmu nie pozwala na jakiekolwiek opracowanie tej piosenki. I tutaj jest też ciekawa sytuacja, ponieważ nie na polskim, ogólnie na YouTubie jest bardzo dużo różnych wersji językowych i one nie są zablokowane. I szczerze powiedziawszy, mi się to niezbyt podoba, bo tutaj jest jakiś bardzo duży brak konsekwencji. Nie wiem, z czego to wynika. Jednocześnie nie powiem, jakie to są wersje, bo nie chcę też tym twórcom zaszkodzić. Ale możecie sobie sami sprawdzić, popisywać różne języki i są w różnych językach wersje Shallow. Na polskim YouTubie został zablokowany nasz film i film Kuby Jurzyka i Małgosi Kozłowskiej. No i też właśnie z nimi rozmawiałem, oni też są troszeczkę zdenerwowani tą całą sytuacją, też chcą nakręcić takiego vloga. Na chwilę obecną sytuacja jest taka.
Shallow może wrócić, nie mówię, że wróci, ale może wrócić za około 12 miesięcy, pod koniec tego roku, nawet szybciej niż za 12 miesięcy. Ale czy to się stanie, nie mogę wam tego zagwarantować. Jeżeli będę miał jakiekolwiek wiadomości nowe w tej kwestii, to będę je umieszczał w opisie tego filmu i w pierwszym komentarzu przypiętym pod tym filmem. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania do nas, to też koniecznie piszcie. Niestety nasz cały właśnie grafik też YouTube'owy, mieliśmy więcej filmików troszeczkę teraz i regularnie publikować. Niestety przez tą całą sytuację to się opóźniło. Natomiast już teraz kończymy jeden autorski utwór, będzie wkrótce na dniach, później kolejny i lecimy z kolejnymi produkcjami. Także tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to koniecznie do nas piszcie i widzimy się wkrótce na YouTube. I też będą live streamy, też przygotowujemy taką fajną formę, żeby to było ciekawe dla was. Trzymajcie się, hejka.